Dobra, no to chyba dalej, nie? Za tym lodowym typem. Jasne. Czyli... Tu. Jak nie tu? A, faktycznie. Tu. Już, już. Mam iść tutaj? Skacz? No dobra. Dobra, dobra.
Ale teraz trzeba skoczyć w konkursie. Dobrze, wspaniale, wspaniale. Jest!
What the dog doing? O! Pierścień! Wzmacnia cuda. Nie wiem, co to znaczy, ale... Cuda to czary? A, czyli useless. Cud to będzie, jak będziesz streamował dłużej. Ej, na razie dobrze idzie. Mam ich bić? Ale ich jest dwóch, a ja jeden. Nie bij, nie bij. To mnie wkurwia, mogę go zabić? Bij, <laughs> nie bij. Później ich zabiję. A co to jest? A po co mi on? Nie chcę. Właśnie ja grałem sobie w Demon Soulsy na PS5. Był boss, taka małpa ognista i widziałem, że był summon przy niej. No i mówię tak, a pewnie jakiś NPC do mnie przyjdzie. Okazało się, że to był jakiś gracz. I mówię tak, pewnie jakiś giga ogar, on tutaj stoi, pomaga, no i mi pomoże. Skurwysyn jebany stał i patrzył, jak umieram. Całą walkę stał w kącie i dopiero pod koniec podszedł, żeby ostatniego hitka dać. Mega słabe zachowanie. Grzybi. To są chyba te słynne papieżaki. Trujące! Co tutaj tak wyje? A, to oni wyją. Kurwa. Jakaś ustawka tu była. Tylko pytanie, którędy do bossa? Dobrze idę? Chyba nie. O, witam. Dobrze idę? Nice. Nie łam się, bracie. Ja kurwa jestem. Jaka agresywna dzielnica. <laughs> Nowa huta. A to w ogóle... Ja pierdolę. Nie, puść mnie, puść, puść! Nie, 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 9000 dusz, nie, nie. Ja pierdolę, 9000, no. Dobra, zabiję psa. Dobra, Paweł, co jeszcze miałem zrobić w tej kapliczce? Bo mogę ulepszyć teraz Estusa i coś jeszcze jednego miałem zrobić. Drzewo zeskoczyć. Ale którego drzewa? Jest jakieś drzewo? A, i tu jest drzewo. Witam. Nie te drzewo.
No dobra, tu oglądałem to drzewo, no. I mam iść do tego mniejszego? Przecież ja tu nic nie mogę zrobić. Tak, kurwa. Paweł, Paweł, idę do ciebie. <laughs> Siema.
Czekaj.
Cześć, cześć Bartosz, cześć.
Bo ogólnie chodzi o to, że biegasz na te drzewo, kręcasz i musisz z tego drzewa wskoczyć na dach.
No. Biegnę na to drzewo.
A musisz sprintem.
Dobra. I skręcam.
Skręcić w prawo i skoczyć.
Skręcić Ja gram w Souls-like'a czy w jakiegoś, nie wiem, Icy Tower. Przysięgam, jak to nie wejdę. Zdejmij wszystko? Dobra.
Nie, nie słuchaj się go, kurwa.
Czemu?
Nie, nie masz bani, nie masz bani.
To ci ni chuja da.
Czekaj, ufam Forganowi.
Ja pierdolę.
Ale masz klatę.
Paweł! Pierdolić ciebie i wszystkie twoje zasady w życiu.
Farta miałeś. Że akurat teraz. No i idź cały czas dalej. O, i tu sobie zaskoczysz.
No. No.
I uważaj, bo tu będzie też trochę zręcznościowych, żebyś po prostu nie spadł.
Tu?
O. Tak, tutaj, tutaj.
O.
I tu masz ulepszenie do Estusa.
A tu gniazdo jakieś jest. A jakiej coś mam dać? Rzucić po prostu?
W ekwipunek i wyrzuć.
Wyrzuć.
O, wyrzuć.
No jedną, ta. Na zdrowie.
Dzięki. O, i masz i item tutaj teraz leży. Idź prosto. Przypierdol w ścianę. Ja pierdolę.
O mój Boże.
Nie, ty znowu będziesz musiał tam wskakiwać.
Ty wiedziałeś, że to się tak skończy,
Chciałem.
Jo nie chciał.
Jezus Maria.
Ja nie. Ja widziałem.
Na jakiej lokacji jesteście, koledzy? Tam, gdzie jest pełno krabów, grzybów i typów z wykałaczkami. Forgan, kłamałeś, jednak to był fart.
Ale ogólnie tak, następny boss będzie dosyć pojebany.
Mhm.
Znaczy, no nie wiem.
Ja na razie mam tutaj walkę z takim... O! S? Dobra, czyli mam wrócić tam do...
I teraz się nie spierdol.
No to mi powiedz, żebym się po prostu potoczył.
I tu sobie spadnij.
No to tak w Hollow Knightie jest, też odzyskujesz duszę.
O. A, i taki...
Ta skrzynia jest jakaś podejrzana.
To jest normalna skrzynka.
Okej, i co, i tyle?
Tak, tyle. I teraz załóż ten pierścień i masz 10% więcej dusz.
Okej, dzięki Paweł. Za czarną bombę dostaniesz grudkę. To nie wiem, czy ja chcę grudkę.
Krótki. To idziemy do Sigwarda?
Nice.
Czy nie? Bo tam jest przeciwnik mocny.
Do Sigwarda to on przy tej...
No ofiarna droga.
Gdzie on będzie? Gdzie jest mój brat?
Tutaj.
Siema. No nie pierdol.
Tak, tak. Jak zaczniesz się bić, to po chwili Sigvard cię zauważy i ci pomoże. Najlepiej to zacznij się z nim bić i uciekaj, dopóki Sigvard nie zareaguje. O!
Jak Bloodborne wygląda. Tylko taki.
Dajesz! Jedziesz z nim! Dawaj gruby! Jedziesz! Ale szef.
Cebula Gaming.
<laughs> Cebula Gaming.
Ho, ho.
Trzymaj się, brachu. Tutaj coś jeszcze będzie?
Tak, tak, tylko uważaj, bo dwie te... Jak one miały? Jachowe siedzą.
A ten? O. <laughs> Paweł, mam cel w życiu.
Kurwa, oni sobie tylko siedzieli.
Na Firi.
Tego.
<laughs> Zebranie świadków Jehowych. <laughs> O, nie spodobał się żart.
O kurwa, Bartek. Bij babę. Jak się baby nie bije.
To jej wątroba gnije. I tego się trzymajmy. O, mogę zabić.
Napij się Estusa może. O kurwa. Ja p***łem.
Mówiłem, żeby żarpić. Mogę tu iść? O kurwa, córy. To są ciężkie moby. A tu czemu jest taka mgła? A. O kurwa, mama Twitch. Ja nie chcę być tu poprawnie polityczny, ale uważam, że wiesz, nawet jak masz kurwa osobę taką przy tuszy, to jak chcę sobie kurwa zrobić jinx, to nie chcę kurwa robić jinx, nie?
Jinx Fortnite.
<laughs> Tak grunt, żeby się dobrze bawić, TBH.
Jinx.
Jinx.
<laughs>
<laughs> Chłop kurwa pierwszą wiadomość na czacie napisał i taki banger.
Taka 10-0.
<laughs> Jinx z cyckami nie jest kanoniczna. Nie wiadomo, czekamy na Arcane Season 2. Dawaj mi tego bossa.
Kryształowy magik.
Dobra. On wygląda na first try.
Jakbyś go od razu bił, a nie biegał za okno.
No. Nie no, ale łatwy jest. I ma łatwy. Nie mogłem się ruszyć, kurwa, nie miałem staminy. Dobra, i gdzie jest ognisko? O!
Masz.
Widzę. Widzę, dzięki. Mama krab. Boże, jak tam ten bałsi obok.
<laughs>
Kurwa.
Jak kręci jebany.
Ja wiem.
Okej.
To jest ten jeden autystyczny.
Okay. Udarłem mordę pierwszy raz. Full focus, ja nic nie mówię. Pozycja gamerska. Tutaj. Tam. Tutaj. Był tu, był tu, teraz tutaj będzie. Jednak nie tutaj. Jeden hit! Jeden hit! Kurwa! Let's go. Powiem tak, to jest najlepszy faktor napędzający granie w Soulsy, że jak już zajebiesz tego bossa, to już tak, idę dalej, idę dalej, jestem w gazie, jestem prawdziwą maszyną. To jest tak zajebiste w tych grach. A, tu item był. Ta. Ty, nowy drip. Laj, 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 laj. Zajebiście wyglądam. Czekaj, tylko kurwa chową do ogniska wrzucę. No jest.
Ogólnie nie lubisz psów w tej grze.
No nie pierdolę, że boss będzie psem.
Nie, nie, nie. Po prostu jak nie lubisz psów, to biegnij.
Nie wiedziałem, co zrobić. O ja pierdolę. O ja pierdolę, co to jest?
Zesrałem się. Chodzi o kamikadze.
Gdzie jest ognisko?
Drzwi, drzwi, drzwi.
<laughs> Moja szczera reakcja. W ogóle trochę zepsuję, bo miałem taki plan, że jak będą mnie za bardzo te soulsy wkurwy, to żeby zajebać klawiaturą po prostu, nie wiem, rzucić nią.
No. A, no tak, to było rozjeb.
Ale ja mam za duży chill. I normalnie mam tutaj starą już niedziałającą, przyszykowaną cały czas, żeby ewentualnie ją przypierdolić, ale to się <laughs> chyba nie stanie. Oni mnie nie będą bili.
Będą.
Kurwa.
Mówię, że Japonia enjoyer kamikadze.
Daleko jeszcze. Nie! Nie! Git.
Cofnij się, cofnij się, cofnij się, cofnij się, cofnij się.
A, no to ja też sobie współczuję.
Tu?
Nie.
Do krypty?
Nie, cofnij się, cofnij. Cofnij się, cofnij. I tu w lewo po schodach w dół.
Dobrze, bracie. W krypcie jest skrót.
Tak.
Tu mam iść?
No, schody tam masz po prawej, debil.
A, faktycznie. Ale w krypcie jest skrót. To jest skrypta, stary.
Dobra, ale weź sobie ulepszenie Desusa najpierw.
Teraz ogień i skrót. A, no i G. I mogę tu iść, nie?
No.
Szkoda, że nie mam tego hełmu takiego szpiczastego, bo widziałem pełno jakichś shortsów albo TikToków, że się tak obija.
Co?
Jak Ferrari?
Z Demon Souls.
No way.
Kurwa. Chodź tu, mały.
To jest jaszczurka.
To jest mój przyjaciel z początków gry.
Tak, to on. On śpi ogólnie. Powoli się poruszy.
No to niech śpi. Dobra, a gdzie mam iść na bossa? Gdzie mam iść? Gdzie mam kurwa iść? Ja tu chodzę!
Bartek, nie denerwuj się, spokojnie. Bo pamiętasz tego, co cię atakował tymi ostrzami?
Każdy kamień już kurwa tutaj, Paweł, znam.
W kapturze? Tam, gdzie zbierałeś ulepszenie do psa, no to tam powinieneś iść.
No? Nie pamiętam. Po prawo od zielonych drzwi.
Proszę kurwa, co?
A, alright. Czekaj, od zielonych drzwi na lewo. Alright. No, też mi się nie podoba ta lokacja. Mam do niej dość mocno ambiwalentne podejście.
Ja zawsze raszowałem do bossa.
Dobra, kieruj mnie, kieruj mnie, kieruj mnie.
Ja nie doszedłem do tego
Prawo.
W prawo, po schodach.
Po stary.
Po schodach, lewo, tu po schodach.
Lewo, po schodach. Kurwa.
Prawo.
Prawo.
Nie prawo. Cofnij się.
Nie prawo.
W drugie prawo, sorry. Też nie, pojebałem drogi, pojebałem drogi.
Chodzi o lewo. Jak kurwa nie te prawo? Ile ty masz więcej prawu? Jak masz drogi? Dobra, tutaj.
O, to w dół, to w dół, to w dół mogłeś. O! Udało się? Udało się. What the hell?
Ale jestem w gazie, ale jestem w gazie. Gdzie, gdzie, Paweł?
Tu zaskakujesz tutaj. I uważaj, bo...
No, tu?
No, w dół i uważaj, bo tu przed tobą będzie dwóch chuj w kapturach.
Pierdolę oni. Lewo, lewo.
Nie, jeszcze dalej. Dalej lewo.
No czekaj, kurwa, napić się chciałem. Myślisz, że takie bieganie, kurwa, nie męczy człowieka? Gdzie?
To jest prawo, to jest prawo, idioto!
A, tu. Dobra, iść. Jesteś w LPG? Jestem w LPG, w gazie. I tu?
Drzwi, drzwi, drzwi.
I gdzie dalej, gdzie dalej, gdzie dalej? Tam ogniska nie ma? Kto puścił kurwa Enej? Nie w takim momencie Enej. <laughs> Kocham Enej.
O, tu masz skrót. I tu będziesz miał te ogniska swoje stare.
Aha! Ale OP skrót, ja pierdolę.
Może odnów estusy.
Racja, racja. Już kurwa tyle przebiegłem, że mi po prostu, wiesz, do głowy nie wchodzi coś takiego, że mogę usiąść.
Zaraz usiądziesz na...
Paweł to po streamie.
Okej. Dobrze masz. O, i tu kurwa biegnij, nie?
Witam cię, Piotru...
Stałem.
Żegnam cię, Piotrusiu.
Unik nie masz, to jest unik, tylko to jest I.
Oła.
O.
Po prostu chcę zobaczyć, czy śmierci na komendę dalej działają, czy się nic nie stało, okej?
Mówiłem, zlokuj sobie jego kamerę.
Dobra, odpalam żar. I robimy to.
Szczerze, nie wiem, czy musisz nawet.
A, ta. Na maga też mówię za pierwszym razem.
Ja myślę, że Miki to pierwsze.
Bartek? Bij tego, który jest czerwony. Ten, który się płomieniem jarzy.
Wiesz.
Księdzem.
Chrześcijanie to jednak sekta. No przecież to jest dość oczywiste, imo.
Oj, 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 oj.
Ale się wyjebał gruby. Z drugiego bossa, gdybyś nie pierdolił tej duszy.
To, soundtrack banger. Souls-like'i robią takie dobre soundtracki. Fakt, nie opinia generalnie.
Wort. Nie, on w ogóle kompletnie inaczej wygląda.
Wbijać.
To wygląda jak Jan Paweł II. O. Widzisz, Jan Paweł.
Ten co w czerwonym tym, tak?
No, oszukuję. Właśnie to jest ten spell. Bo mi kurwa dałeś to zrobić. Jak ten pasek się napełnił, to umierasz.
Nie no, żyję. Żyję, żyję, żyję.
A, zdajesz.
Dobra, iść!
Nice.
No i git. Ile dzisiaj bossów?
No jest.
Trzech. <laughs> Załóż się dla widza? Dobra. Patrz, specjalnie dla ciebie staję się księdzem.
Arcybiskup.
Ale drip.
Nie masz bani przejść tak całej gry.
<laughs> Mam. No to kończymy na dzisiaj. Dzięki wielkie każdemu, kto wpadł. Siema. Witam wszystkich wspierających. Tutaj mamy dwóch. I do tej dwójki wspierających dołącza nowa osoba. Także bardzo dziękuję wszystkim wspierającym. Jeżeli ktoś by chciał na przykład dołączyć do tego zacnego grona i otrzymać benefity takie jak emotka przy niku, pojawi się na tym ekranie tutaj, to jak najbardziej serdecznie zachęcam. A chłopaki, bardzo wam dziękuję za właśnie odblokowanie tej opcji. Nara.